Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z nową promocją. Na pewno na eZebra i chyba Cocolita jest teraz możliwość otrzymania nowego Mystery Bag od Revolution. I generalnie jeśli kupicie dowolne produkty z marek Makeup Revolution albo Revolution Skincare, albo I Heart Revolution bądź Makeup Obsession lub z nowej kolekcji XX Revolution za minimum 99 zł, to w Waszym koszyku za grosik pojawi się Mystery Bag z kosmetykami Revolution o wartości 105 zł. Także słuchajcie, wpadajcie na www.ezebra.pl bądź na cocolita.pl i zgarniajcie dodatkowe kosmetyki. Oferta jest oczywiście ważna tylko do wyczerpania zapasów. No i teraz pokażę Wam, co ja zamówiłam i co mieści się w tym gifcie od Revolution. Ja się skusiłam na nową kolekcję XX Revolution i postanowiłam sprawdzić bronzer. Bronzer jest w kolorze Demo. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. W ogóle bardzo ładne opakowania są. Nawet jako prezent to się świetnie nada. Bardzo fajnie inwestuję w opakowania właśnie marka Revolution. Nie tylko kosmetyki są dobrej jakości, ale i wizualnie po prostu też to cieszy oko. Tak to wygląda, jeśli chodzi o opakowanie. Bardzo ładna taka faktura, eleganckie. Nawet jak się wrzuci do torebki i się gdzieś tam wyciąga, żeby coś poprawić na buzi, to no jest to takie z klasą. Otwieramy. Jest lusterko, proszę bardzo. O, nawet się widzę, macham do Was. Jest to bronzer, no w takim odcieniu ciepłym, cieplejszym, nie jest to zimny kolor. Ja tak naprawdę nie widziałam wcześniej w ogóle tych produktów, więc zamówiłam go po prostu w ciemno, jeśli chodzi o odcień. No i powiem Wam szczerze, że trafiłam, bo kolor jest fajny, taki akurat do mojej karnacji. Jeszcze raz Wam przypominam, jest to kolor Demo.
Czyli tak, mamy bronzer i słuchajcie, skusiłam się na podkład. Jestem cały czas fanką jednego podkładu, którego używam już od x lat, no ale postanowiłam zaryzykować również z odcieniem, bo tak jak mówię, w ogóle wcześniej tych kosmetyków nie miałam w ręce, nie widziałam w ogóle odcieni, nie miałam okazji nawet gdzieś tam ich wypróbować, więc zupełnie w ciemno zakupiłam i postawiłam na odcień FX 3,5 i powiem szczerze, że chyba po prostu to jest taki odcień, żadnej nazwy on nie ma. No nie, tylko to oznakowanie tutaj FX 3,5. Już Wam pokazuję. W ogóle opakowanie też bardzo ładne. Buteleczka jest taka jakby z takiego szkła hartowanego. Ja już oczywiście spróbowałam dzisiaj, już widzę, że go upaćkałam. <laughs> Bo dziś już jestem nim pomalowana. Musiałam sprawdzić, czy się nada. No i powiem Wam szczerze, że jestem z niego bardzo zadowolona. Jest to podkład kryjący, dobrze kryjący. Z kolorem myślę, że też fajnie go dobrałam, bo się bardzo fajnie wtapia i to po chwili w skórę. Zaraz Wam pokażę. Jest praktycznie w ogóle niewidoczny. Ładnie matowi. No jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. Więc chyba to będzie mój kolejny faworyt. Na lato na pewno bym musiała wziąć sobie odcień troszkę mocniejszy do mojej karnacji. Natomiast teraz na zimę myślę, że nada się świetnie. Pokażę Wam rękę bez i rękę po. Bardzo ładnie naprawdę się wtapia w skórę. Nie zostawia takiej maski. Mam go na razie cały czas na twarzy. No zobaczymy, jak się będzie sprawdzał przez cały dzień. Także to jest ten podkład. Też z tej całej serii XX Revolution.
Liquid Skin Foundation. Jeszcze raz Wam przypominam, odcień to jest akurat ten, który ja mam, FX 3,5. No i teraz za te dwa produkty, które mnie kosztowały równe 99 zł, otrzymałam Mystery Bag i teraz pokażę Wam, co się w nim mieściło. Pierwsza rzecz, Primer Base. Nigdy czegoś takiego wcześniej nie używałam. Jest to w sprayu, baza w sprayu. No nie wiem, naprawdę nie miałam takiego produktu nigdy wcześniej, więc no zobaczymy. Muszę o tym troszkę więcej poczytać, czy się u mnie to sprawdzi. Więc to jest pierwszy produkt, który otrzymujemy gratis. Drugim produktem, który już znam, bo w poprzedniej wersji też była pomadka z Revolution. Jest ona matowa, bardzo ładnie wykańcza, ładnie trzyma się na ustach. Kolor wcześniejszy miałam taki też dość bardzo odważny, ale fajny, taki troszkę rock'n'rollowy, a tutaj mamy pomadkę w odcieniu czerwieni i to jest kolor Duel. I mamy jeszcze paletkę do oczu. Dużo matowych odcieni, mocno napigmentowane. Proszę bardzo. Ostatnim produktem jest też paletka rozświetlaczy, ale zobaczcie, jak ona jest pięknie zapakowana. Zobaczcie. No, przepiękne opakowania ma Revolution. I tak to wygląda. Tak wygląda ta paletka. Śliczna jest, naprawdę jest przepiękna.
No i to są wszystkie produkty, które otrzymujecie gratis. Przy zamówieniu za 99 zł otrzymujecie ten zestaw za 1 grosz. I jak Wam się podoba?